Od 13 do 15 kwietnia 2012 roku międzynarodowe targi poznańskie odwiedziło absolutnie rekordowe 59 tysięcy gości. Dzień dla mediów i biznesu był niepowtarzalną okazją do wzięcia udziału w konferencjach, a także ekskluzywnych prezentacjach i premierach motoryzacyjnych. Dzień dobry Państwu. Otwieramy Motor Show, największe targi samochodowe i w Polsce, i w całej Europie Środkowo-Wschodniej. Po raz pierwszy w Polsce w ramach Ogólnopolskiego Forum Flotowego odbyła się uroczysta gala finałowa Fleet Awards Polska 2012. Zaproszeni goście mieli także okazję wziąć udział w wielkiej debacie motoryzacyjnej z udziałem prezesów i przedstawicieli siedmiu największych związków i stowarzyszeń motoryzacyjnych. Największym wystawcą Motorshow były marki należące do grupy Volkswagen. W nowocześnie zaaranżowanym pawilonie odbyły się premiery najnowszych modeli Volkswagena, Skody, Audi oraz Porsche. Witamy w Auto City w Otwieramy 30 z 88 wyspecjalizowanych imprez Międzynarodowych targów Poznańskich w tym roku. Na Motor Show VIP Night goście mogli zobaczyć prestiżowe prezentacje najlepszych wersji samochodów luksusowych. Mercedes SL, Porsche 911 Carrera Cabriolet, Audi Apt R8 GTS, Volvo V40, Ferrari 458 Spider, Bentley New Continental GT, Lotus Evora. Wydarzenie prowadził Marcin Prokop. Prezentacje samochodów i motocykli, ekskluzywni goście oraz konkursy. Dni dla szerokiej publiczności odwiedziły tłumy zwiedzających. Po raz pierwszy w Polsce na targach motoryzacyjnych wzięła udział kultowa marka Ferrari. Swoje najlepsze modele zaprezentował także Harley Davidson. Wspaniała ekspozycja Mustangów na Motor Show była zarówno czwartym ogólnopolskim zlotem Mustangów. Nowością oraz wielkim sukcesem Motor Show była pierwsza edycja ogólnopolskiego salonu karawaningowego, któremu towarzyszył zlot aż 130 załóg z całej Polski. Zwiedzający mieli także okazję zobaczyć oraz porozmawiać z gościem specjalnym Leszkiem Kuzajem. Miasteczko rodzinne i wyścigowe zapewniło atrakcje dla każdego, niezależnie od wieku. Polski Jack Norris na stoisku sponsora głównego Banku Zachodniego WBK cieszył się ogromnym zainteresowaniem zwiedzających. Dla wielu ważną atrakcją był konkurs Motor Show. Sześciu finalistów, wybranych w trakcie dwóch dni, zmagało się ze sobą na scenie w rywalizacji o nagrodę główną samochód Volkswagen Up. Szanowni Państwo, zwycięzcą w konkursie jest, jest pan Sławomir Mondracji. I tak jak pochelisko jest to przygrada, nożni Państwo.